Cześć! <laughs> Witam moi legendarni drodzy... Nie, wróć. <laughs> Przestań, Michał. Ogarnij się. Cześć, witam wszystkich serdecznie, legendarni ludzie, ja nazywam się Stachaque i dzisiaj robimy makijaż. Nie powiedziałbym, że jest to tutorial makijażowy, to jest po prostu próba. To jest moja żałosna próba. <laughs> Generalnie mamy dzisiaj spore wyzwanie, ponieważ mam tu brzydkie brzydoty. Tutaj też mam, bo ten, no wiadomo, świeżo ogolone włosy, już to wam tłumaczyłem. Ale tutaj mam poparzenie chemiczne, <laughs> ponieważ nie zawsze podejmuję mądre decyzje. Tak więc nic dodać, nic ująć, po prostu lecimy z makijażem, więc intro!
Six simple words.
Be gay, do drugs, hail Satan. Be gay, do drugs, hail Satan. Korzystam z kosmetyków mamy, a wcześniej korzystałem z kosmetyków Sandry, więc jest apparently różnica. Okazuje się, że ludzie miewają różne makijaże. Również jestem idiotą, bo założyłem golf, a przecież będę musiał tu robić makijaż, ale słuchajcie, trzeba ponosić konsekwencje swoich decyzji, tak? Już tego nie odwrócimy. Nie przebiorę się, po prostu będziemy robili tak, jak jest. Taki sam podkład, jak miała Sandra, to jest Fit Me od Maybelline i to jest matowy i poreless, nie wiem, bezporowy. <laughs> I to jest numer 104, jakby kogoś to interesowało, bo zorientowałem się, że powinienem to robić, powinienem mówić, czego używam i jakiego odcienia. Mam już namoczoną gąbkę, bo jak już ostatnio ustaliliśmy, to się moczy. Czego ja byłem bardzo w szoku. Naprawdę mam nadzieję, że uda mi się to zakryć, bo jest obrzydliwe. Ja sobie daję na rączkę. Troszeczkę. Jezu, czekajcie, to ja sobie muszę przestawić klawiaturę. Cięcie. Boże, jaka dezorganizacja. Mam nadzieję, że to lusterko stamtąd nie spadnie, bo trzyma się na słowo honoru. W ogóle stwierdziłem, że chcę dzisiaj spróbować bardziej neutralnych kolorów. W sensie, no bo moja mama ma makijaż taki typowo, wiecie, kobiecy, nie, i taki nieszalony, nie? Rozumiecie? No taki mamowy makijaż, nie? I owszem, ona ma na palecie dużo różnych kolorów, ale ich nie używa i zastanawiam się, czy nie spróbować zrobić takiego bardziej klasycznego looku, takiego, no po prostu powiedzmy wieczorowego, kobiecego. Lecimy z tym koksem.
Ja cię słyszę, ale milcz. Chcę bez kłopotu, jak inni żyć. Dobra, <laughs> skup się, Michał. Może jeszcze trochę, o właśnie, tak, te brzydkie brzydoty tutaj na dole. Okej. Korektor. Korektor mam Multitasker Concealer, ale nie wiem, z Rimmela, Rimmel London. Tak wygląda korektor. Może tak będzie lepiej, nie wiem. No taki... Właśnie poleciało mi lusterko. Okej, <laughs> generalnie były szybkie problemy techniczne, bo moje tutoriale makijażowe na tym kanale chyba są przeklęte, bo właśnie wyrąbało mi prąd w domu, ale jestem z powrotem, <laughs> nagrywamy z powrotem, więc to już zdążyło zaschnąć. A co ja mówiłem? Co ja mówiłem? Co ja mówiłem? Aha, trendy makijażowe ja nie śledzę, <laughs> więc nie mam pojęcia, czy to było rok temu, 2 lata temu, dzień temu, tydzień temu, ale orientuję się, że był taki trend, żeby za pomocą korektora robić lifting twarzy i to spróbuję osiągnąć. Ja kojarzę, że żeby uzyskać taki lifting, to ludzie robią trójkąt tu, tu, coś takiego. Już się czuję bardzo podniesiony na duchu. I chyba obok nosa tam było coś takiego. No i myślę, że klasycznie, no ja sobie muszę troszeczkę to miejsce skorygować, bo mam tu taką nieprzyjemną bruzdę od wiecznego dziwienia się. To poparzenie rozjaśniaczem. No dobra, próbujemy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja jestem ciekaw. Zacznę może od tych miejsc, które niewiele znaczą, w sensie, które mogę po prostu jakkolwiek sobie rozblendować, czyli te brzydkie brzydoty zakryć i tak dalej. Okej, ej, brzydkie brzydoty w miarę zakryte. W sensie, no muszę to zaraz bardziej rozblendować, bo na razie to wyglądam raczej śmiesznie, ale no. Ojej, to się nie chce. <laughs> I to powinniśmy chyba ciągnąć do góry? Tak mi się wydaje. Kurde, mi zaschnął ten podkład. To nie chcę teraz pracować. O mój Boże. O mój Boże, jestem przerażony. Dobra, ja to dosłownie będę tarł, bo to jest chyba w tym momencie jedyny sposób, żeby to osiągnąć. Bo rozumiecie, po prostu czuję, jak bardzo formuła jest zaschnięta.
I że to się nie wpracuje w resztę. Boże, jestem przerażony. Dobra, musimy to <laughs> naprawić jak najszybciej. Wygląda to źle. Wygląda to źle. Wygląda to źle. <laughs> Jesteśmy amatorami, pamiętajmy o tym. Nam można wybaczyć absolutnie wszystko. Absolutnie wszystko. Obwiniam dystrybutora energii elektrycznej w Polsce. Ale wiecie co, słuchajcie, jak tak chwilę popracowałem, to no nie jest jakoś turbo dobrze, ale chyba nie jest aż tak tragicznie. Mam też coś takiego. To jest baza pod cienie na oczy. W sensie to jest w ogóle baza pod makijaż, ale no moja droga przyjaciółka Kaja używa tego pod oczy i mówi, że spoko. I to jest Stop Drying. Dziękuję. Makeup Base and Cream, silnie nawilżająca baza pod makijaż. I ja to spróbuję dać na oczy. O Jezus. Ojeju, to jest takie białe, białe, jak moje włosy. Widzicie? Nawet moje włosy nie są aż tak białe, a są <laughs> rozjaśnione w cholerę. Ta baza nałożona. No i teraz się chyba robi ten. Gdzie ja mam zakrętkę? Aha, spadła. Tak wygląda moja twarz po podkładzie i po tym. Po korektorze i po tej bazie do oczu. Wow, ale świetne narzędzie. Można przybliżać i oddalać. Jakie to wspaniałe. Teraz conturing. Tak mi się przynajmniej wydaje. Gdzie jest kontur? O, dobra. Mama używa tej jakby paletki do twarzy. To jest z Wibo Three Steps to Perfect Face. Contour Palette. I tutaj jest po prostu, no tak mi się wydaje, że jest kontur, rozświetlacz i róż. Nie będę używał reszty, ale no użyję stąd konturingu, bo to jedyny, jaki w tym momencie mamy. Wezmę taki duży pędzel, I guess, taki lekko ścięty, żeby... O, w ogóle to jest temat do podjęcia, skoro i tak robię nudną rzecz w miarę. Pewnie wielu z was się zastanawia, gdzie moje dredy. No otóż słuchajcie, sytuacja wyglądała w ten sposób, że okazało się, że moje włosy sobie z nimi nie radzą. Że mam za krótkie włosy po prostu i te dredy ze mnie wychodziły. One sobie <laughs> migrowały ode mnie. No i co ja na to poradzę? No słuchajcie, to jest rzecz kupiona, tak? Więc one sobie po prostu, one sobie będą leżały u mnie w szafce i czekały na moment, kiedy będę na nie gotowy. W sensie, kiedy będę gotowy na nie pod względem długości włosów, to po pierwsze, a po drugie postanowiłem, że odwiedzę dermatologa, bo mimo wszystko ja ten problem mam od lat i wypadałoby się wreszcie dowiedzieć, Co się tak naprawdę dzieje z tą skórą głowy, bo ja nie wiem. Ja nie wiem, ja podejrzewam, że to jest zapalenie mieszków włosowych, bo zawsze po goleniu i na twarzy i wszędzie tak wyglądam. Dobra, kontur zrobiony. Wydaje mi się, że jest lepiej, w sensie, że jest delikatniej niż bywało, a chyba tego chcemy, chyba to był mój błąd wcześniej. Nie wiem, czemu mam wrażenie, że mój nos teraz wygląda, jakby był większy. <laughs> Teraz chyba jest róż, ale ja dzisiaj chcę zrobić rzeczy inaczej, ponieważ mi zależy na tym, żeby ten kontur dzisiaj był naprawdę taki bardzo subtelny. To ja teraz twarz przypudruję, jakby zaprawię to wszystko i potem chcę zrobić dość intensywny róż i zrobię go sam z paletki cieni. Bo mama ma bardzo ciepłe róże, to po pierwsze, a po drugie ona ma róże z drobinkami, które się świecą, a ja się nie chcę dzisiaj świecić. Znaczy, chcę się świecić, ale w innym miejscu, to zobaczycie później. Więc ja myślę, że spróbuję z tym, oj, o, z tym i z tym, bo ja mam po pierwsze różowy podton skóry, a po drugie chłodną cerę. Mam chłodną celę. <laughs> Siedzę w więzieniu tak naprawdę, słuchajcie. Mam chłodną cerę i myślę, że to będzie pasowało. I lecimy dalej. Dalej, dalej, dalej. Będzie dobrze. <laughs> Czy ktoś pamięta ten filmik? Będzie dobrze. Trzymajcie się na pewno.
Będzie dobrze. Trzymajcie się na pewno.
Zdejmę nadmiar takim dużym, dużym puszkiem. W sensie no po prostu porobię tak. Wydaje mi się, że to jest right thing to do. W ogóle, no oczywiście czarny golf to był świetny pomysł, żeby robić makijaż w czarnym golfie. Trzeba ponosić konsekwencje swoich decyzji. Robię coś, czego tak naprawdę nie umiem robić, ale czemu nie? Poszalejmy. Biorę taki pędzel, tak mi się wydaje, że taki biorę. Biorę tą paletkę. To jest, ja już o niej mówiłem, no ale jeszcze raz, to jest Makeup Revolution, Revolution London Maxi Reloaded Palette, Palette du Fard. Więc tak jak mówiłem, ja spróbuję z tym. Okej, no i ten róż mi wyszedł taki strasznie różowy, więc zastanawiam się, czy go nie przyciemnić, w sensie nie, jakby nie zmieszać z czymś, co by go trochę ociepliło, bo to już wygląda tak mimo wszystko trochę nienaturalnie. Spróbuję z tym tutaj odcieniem, który jest taki lekko pomarańczowo-brązowawy, ceglisty taki, o, ceglisty, on jest ceglisty. I zobaczmy, co się stanie. O Jezu, to się robi bardziej intensywne.
<laughs> No cóż, to dzisiaj będę wyglądał jak clown. Nie ma sprawy. Wyglądam jak te kobiety z opakowań papierosów w latach 20., bo nie wiem, czy wiecie, że w 1920, 30 i tak dalej paczki papierosów były przepiękne i miały takie małe dzieła sztuki tak naprawdę, to były obrazy normalnie. No i tam często były jakieś kobiety przedstawione z pełrami, z papierosem i tak dalej i wyglądam jak ryczące dwudziestki w tym momencie. Jakbym sobie jeszcze tutaj zrobił takie mocno niebieskie oko i takie opadające brwi, to wyglądałbym jak floperka w tym momencie. O mój Boże, to nie jest głupie. Puder to jest chyba mój ulubiony kosmetyk so far, bo on naprawia większość moich błędów, jeśli chodzi o to, że ja jestem za bardzo intensywny w makijażu, to puder to jak na razie naprawia i jest takim moim najlepszym kumplem, więc spoko. No, nadal wygląda to dość kuriozalnie, ale wygląda to znośniej, <laughs> bym powiedział. Jak to mawiał Bob Ross, nie ma... Jak to było? Nie ma pomyłek, są tylko szczęśliwe wypadki. Więc zobaczmy, czy to będzie taki szczęśliwy wypadek. Kompletnie go nie widzę. Nie wiem, czy ja jestem ślepy, czy ja jestem głupi, ale któreś z tych na pewno. <laughs> Na ten moment tak wygląda moja twarz po rozświetlaczu, różu i conturingu. Co do conturingu, wydaje mi się, że poszło mi nie najgorzej. Nawet bym powiedział, że lepiej niż kiedykolwiek tu na kanale. Róż, jestem dumny z siebie z osiągnięcia koloru, bo naprawdę zmieszałem dwa cienie trochę na gapę i wydaje mi się, że kolor się z tego zrobił naprawdę fajny. Szkoda, że tak dużo go nałożyłem. No a rozświetlacz jest improwizowany i trochę... Jak teraz patrzę w przybliżeniu na to czoło, to trochę wyglądam, jakbym się wytarzał w środę popielcową w popiele. Oczy to jest moja osobiście absolutnie ulubiona rzecz. Czy ja jestem w to dobry? Broń Boże. Tak jak mówiłem na początku, dzisiaj myślę o czymś bardziej klasycznym, więc o brązach oczywiście. No i ja myślę, że wezmę sobie ten taki, co przypomina czekoladę mleczną cień i spróbuję nim popracować trochę. Jak na razie mi się podoba. Spróbujmy z tą no-name'ową paletką ze złotem. Bo czemu nie? Zmywarka przestała zmywać. Szałowe to jest. <laughs> Wydaje mi się, że to może być lepszy pomysł do tego złota. Więc tak też zrobimy po drugiej stronie. Okej, dołożę tego złota. Jezus, ale mi się to podoba. Strasznie mi się podoba.
Mam tak daleko to lustro, że to się aż prosi o wypadek śmiertelny jakiś. No słuchajcie, tak wygląda moja twarz po cieniach do oczu. Ja wiem, że to ma straszny kształt, ja wiem, że ja się nie znam na blendowaniu, ale połączenie kolorów jest naprawdę satysfakcjonujące, naprawdę mi się podoba. Musiałbym spróbować zrobić ten makijaż bardziej subtelnie, żeby nie robić tego, co zawsze, czyli więcej i więcej i wyjeżdżać, tylko zrobić dosłownie, wiecie, powiekę, nie? <laughs> A nie wszystko wokół powieki. Usta mam takie, bo ja kocham czerwone usta. Nikt mi nie zabroni kochać czerwonych ust. To jest Golden Rose, chyba tak się nazywa firma. Long Stay Liquid Matte Lipstick Kiss Proof. Kiss Proof? Ultra Long Lasting, No Transfer Film i witamina E. Duże obietnice to ma strasznie. <laughs> Nie wiem, nie mam kogo całować, więc nie powiem wam, czy jest kiss proof, ale fajnie. Ej, zacne usta mi wyszły dzisiaj. Tak wygląda skończony look. Mi się podoba, w sensie, <laughs> wiecie, czy wyszedłbym tak z domu? Nie. <laughs> Ale ja bym nie wyszedł z domu również w po prostu pomalowanych ustach, bo mam z tym problem. Ale generalnie to, co chciałem osiągnąć, wydaje mi się, że udało mi się osiągnąć, czyli wyglądam dość kobieco. W sensie, gdyby nie zwrócić uwagi na kształt cienia do powiek, gdyby nie zwrócić uwagi na intensywność tego różu, to przynajmniej mój makijaż nie wygląda dzisiaj aż tak dragowo, tylko jest bardziej, no, kobiecy. I to jest spoko, to była fajna przygoda. Ja w ogóle wreszcie mogę założyć golf jak powinienem. No i co? Dajcie mi znać proszę w komentarzach, czy wam się ten makijaż podoba. Bo mi się podoba. <laughs> Jeszcze na koniec oczywiście chciałbym was zachęcić, żebyście wbijali na Instagrama i na TikToka mojego kanału. Dzieją się tam fajne rzeczy. Mamy reelsy z odcinków, ale też planujemy większe rzeczy, więc jak najbardziej wbijajcie. Co jeszcze mogę wam powiedzieć? Słuchajcie, następnym razem myślę, że pogramy sobie w Stardew Valley. Nie obiecuję, ale stęskniłem się troszeczkę za Stardew Valley. Jeszcze raz zachęcam do zostawienia mi komentarza, jak wam się podoba tak umalowany ryjek. I co? I do zobaczenia, legendarni ludzie. Kocham was, ściskam i całuję.
FaceTime'ujemy Ari. Zobaczymy, co na to powie. Halo?
Hello.
Cześć, patrz, nagrałem filmik na YouTube.
Wow.
Jak ci się podoba ten makijaż?
Uważam, że słodko wyglądasz z tym różem na policzkach.
Dziękuję, sam go zrobiłem. Jakby cieniami do powiek.
Wow.
Ja wiem, amazing, nie? Czy chcesz się przywitać z YouTube'em, czy <laughs> nie?
Ja już wstałem pół godziny temu.
Dobrze, to przywitaj się tylko głosowo.
Halo? Dzień dobry, z tej strony Ari, szef szefów.
To jak ci się podoba mój makijaż?
Bardzo kobiecy tym razem.
Prawda?
Tak. Ciut za długie te krechy tutaj po bokach i za różowe policzki.
No wiem, kształt. No.
Ale bardzo ładny.
Dziękuję. A jak mi poszedł conturing, twoim zdaniem?
A weź tak trochę się przesunął. No, całkiem dobrze.
Także Ari się podoba, mojej mamie się podoba. Czyli chyba jest super, tak? <laughs> Update. Group chat właśnie orzekł, że wyglądam jak Lady Gaga, więc... Halo! Jakby halo! To jest bardzo duży komplement! Nie wiem, który raz już się z wami żegnam, ale wszystko to zmontuję. <laughs> Czuję się strasznie sexy. O mój Boże, tak się skaszlałem, że aż mnie wszystko tu zabolało. Słuchajcie. Mój crush. Tak, tak, panowie, spóźniliście się. Ktoś już wyrwał tą lasencję. <laughs> Tak czy inaczej, mój obecny crushi i nie wiem, Kacper, ty mi powiedz, może mój nowy wybranek życiowy się zobaczy. Właśnie mi napisał, że wyglądam jak Pink. To też jest super komplement. Dziękuję, dziękuję, Kacper. I z profilu jak Red Lipstick Monster. I również muszę ładować powerbanki albo mieć w domu agregat. Wykorzystam ten moment, żeby pozdrowić i Ari, która tutaj była na filmiku, i moją kochaną mamę, która też wypowiedziała swoje dwa słowa. Ciebie, Kacper, i twoją siostrę, która wróciła dopiero co ze szpitala. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie i was wszystkich pozdrawiam, legendarni ludzie, bo was kocham. Yo.
Yo. <laughs> Wyglądam jak jajko. Wyglądam jak Humpty Dumpty. Vogue. Teraz naprawdę wyglądam jak Red Lipstick Monster, kiedy robiła z Maćkiem z dupy to wyzwanie play, coś tam i się trzaskali śmietaną po twarzy. Dokładnie tak samo teraz. Boże święty, Ewa, Ewa, I'm coming for your gig, girl. Jakby, Ewa, patrz. Vogue. <laughs> Spółka z doktora Dundersztyca. Nie. Co wkoło wszystkich, wszystkich zachwyca. Jazz. Skibidi-bidi-bi, ba, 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 da, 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 spółka złą. Skibidi-bi, ba, da, ba, du, du, da, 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 spółka złą. Oto jest spółka złą Dundersztyca.